Świeciło cały świat. Koncem kryć go nie wolno, chcę, aby świeciło. Je, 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 koncem kryć go nie wolno, chcę, aby świeciło, świeciło na cały świat. Jezus mi je zapalił, chcę, aby świeciło. Je, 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 Jezus mi je zapalił, chcę, aby świeciło, świeciło na cały świat.
U, a, kwa, kwa, u, a, kwa, kwa, my nie mamy nic takiego. Jedna łapka, druga łapka, skrzydełka żadnego. Już przyspieszyliśmy, ale możemy jeszcze szybciej. Jan jest żabka, tyś jest żabka, my nie mamy nic takiego. Jedna łapka, druga łapka, skrzydełka żadnego. Ua, kwa, kwa, ua, kwa, kwa. My nie mamy nic takiego. Wstawaj, wstawaj, co to jest? No, żaby się coś no. Łapka, skrzydełka, żab. Stop, stop, stop! A to żaby co, samochód rozjechał, czy co? Wstawać, no. Oni siedzą i nie? <laughs> Jeszcze, jeszcze, no patrzcie, specjalnie na was czekamy i powtórka będzie. Wstawaj!
Nazywam się ksiądz Józef Siemasz, jestem obecnie proboszczem w parafii Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny w Różance. Po raz czternasty idę na pielgrzymkę. Od pięciu lat jestem przewodnikiem grupy Czepciej Ziemi Kłodzkiej. Wypadło w tym roku piętnastolecie naszej grupy, wcześniej trzydziestej pierwszej, obecnie trzeciej.
Ta pielgrzymka jako druga pielgrzymka diecezji świdnickiej no, przebiega sprawnie, wszystko jest dobrze zorganizowane. Pogoda, mimo że jest w kratkę, to sprawia, że nie ma większych upałów, więc pielgrzymi no, czują się dobrze, nie mdleją, nie dokucza im skwar. Deszcz zawsze jakoś tam wie, e, pada, ale to jest w drodze, także jak na nocleg dochodzimy, to e, noclegi są spokojne, pielgrzymi się mogą spokojnie rozbić, rozpakować i, i ruszamy zawsze rano. A to, co po drodze nas spotka, to zawsze jako oczyszczenie ciała i duszy.
Bóg zapłać strażakom i daj Boże, byście mogli z nami pojechać w następnym roku. Służba, jakiej się podjęliście, była trudna, a wy przeszliście samych siebie. Szczęść Boże jeszcze raz. Dajcie głos, ile macie siły. O, fantastycznie, pięknie to zrobiliście, ksiądz dziekan.
Nazywam się ksiądz Paweł Pleśnierowicz, jestem przewodnikiem grupy czwartej, jest to ziemia ząbkowicka. Przewodnikiem jestem po raz pierwszy na tej pielgrzymce, w tamtym roku szedłem jako ojciec duchowny. Ze względu na zmianę parafii przez księdza Grzegorza teraz ja objąłem przewodnictwo grupy. W głównej mierze składa się ona z pielgrzymów ziemi ząbkowickiej, w skład jej wchodzą także pielgrzymi z Kamieńca Ząbkowickiego oraz gościnnie, jak co roku, idzie z nami ksiądz dziekan z Ziębic wraz z księdzem wikarym ze swoją grupą pielgrzymów. To jest najlepsze, że mamy pielgrzymów coraz więcej, że ci, co byli w tamtym roku, pociągnęli w tym roku trochę więcej znajomych, także grupa jest liczniejsza, szczególnie mogę powiedzieć o grupie z Kamieńca. W tamtym roku miałem siedemnastu pielgrzymów, teraz jest trzydziestu sześciu.
Tego nie ma w żadnej grupie, tylko w piątce jemy wspólną kolację.
Jeszcze raz, niech słyszą!
Czy jecie, czy pijecie, czy rano wstajecie na pielgrzymce, tak się wam nie chce. Kiedy ta piąta godzina, gdy, kiedy ranne śpiewamy na pobudkę, jednym wydaje się środkiem nocy, a innym jeszcze wieczorem dnia poprzedniego. Czy jecie, czy pijecie, czy chce się wam wstawać, czy nie, wszystko na chwałę Bożą czyńcie.
W tej naszej grupie zielono-czarnej ponad pięćdziesiąt procent stanowiły osoby, które po raz pierwszy uczestniczyły w pieszej pielgrzymce świdnickiej i w ogóle w jakiejkolwiek pieszej pielgrzymce. Więc to jest też znak czasu, że ludzie poszukują i potrzebują tego typu rekolekcji w drodze. Podczas pielgrzymowania w szkole średniej gdzieś ta intencja wyboru drogi życiowej zawsze była na ten moment spotkania z Matką Bożą, na ten moment tego chwili zatrzymania się przed obrazem, to rzeczywiście cały etap szkoły średniej, jak gdyby, to było nieustanne pytanie: Maryjo, wskaż drogę, Maryjo, pomóż, co mam czynić w życiu? I z tym pytaniem do dnia dzisiejszego, jak gdyby, pielgrzymuję do tronu Matki.
W naszej pieszej pielgrzymce, ale nie tylko w naszej, we wszystkich, które wędrują z całej Polski na Jasną Górę, gro stanowi młodzież. I Bogu dzięki, bo młodzież stać na ideały, na wysiłki. Zobaczcie, ile razy młodzież, choć może tak wprost nie mówimy, otacza Pana Jezusa. Kto jest zdolny do wielkich porywów serca? Kto jest zdolny do wielkich wysiłków? Ksiądz Adam Przewodnik grupy dzierżoniowskiej tak pięknie powiedział kiedyś, idziemy na pielgrzymkę właśnie dlatego, żeby było trudno. Nie dlatego, żeby było łatwo, tylko właśnie dlatego, żeby było trudno. Kto jest zdolny do pokonywania takich trudów, jeżeli nie młodzież? I dlatego wielkie dzięki za tych ponad osiemdziesiąt procent młodzieży na naszej pielgrzymce. Liczymy na was, tak jak liczył na was Ojciec Święty Jan Paweł drugi i no, z tym wzruszającym szukałem was, a wy przyszliście do mnie. A on teraz dalej tam z okna domu Ojca szuka nas, więc przychodźcie do Niego. Chodźmy razem z Nim, mocą tajemnicy świętych obcowania jest wśród nas obecny i, i razem z nami wędruje ten wielki pielgrzym świata. Także niech was nie zabraknie w przyszłym roku, a więcej, tak jak Bóg stworzył ludzi, powiedział, to teraz rozmnażajcie się, więc zróbcie co możecie, żeby pielgrzymka się rozmnażała. Przyprowadzajcie swoich najbliższych, przyjaciół, znajomych, wyciągajcie, zachęcajcie. Sami wiecie, że warto. Amen.